Siema kochani, z tej strony Dawid P. Następnie chciałbym wam powiedzieć, że to jest kolejna część, już 12 odcinek z Robloks Strasznej Historii. I dziś chciałbym na razie tak poinformować, że skiny są nieco zmienione i nie mogę się zmienić w ubraniem do tego dobrego, więc mam nadzieję, tak wygląda Szymon, a ja to wyglądam no jak ten zły. <laughs> Tyle że z maską. Dobra, więc zapraszam do oglądania. Nad naszym miasteczkiem było zachmurzenie oraz śnieg.
Jest
Minęło kilka miesięcy, odkąd Szymon i Dawid zachorowali na tajemniczą chorobę. Już odkryliśmy, co to jest. Nazwaliśmy ją kontrolawirus. W wiadomościach ciągle się mówi o kontrolawirusie. Uf.
Dzisiaj w wiadomościach dowiedzieliśmy się o jednej bardzo strasznej chorobie. Nazywa się COVID.
Kontrolawirus.
Kontrola wirus, nieważne. Dobra, kontrola wirus.
Zakażone są prawie wszyscy w Robloxie.
Uważajcie na nie znam tej nazwy, bo nie można jej wymawiać. Jak Voldemorta nazwy. Nie, wymówiłem tę nazwę, nieważne. Kryjcie się w domach i nie wychodźcie do pobliższych.
Pierwszych zakażonych mamy dwóch. Jest to Szymi i Dawid.
Ale ja się tak nie czułem chory, bo nie byłem chory. Tylko M kłamali.
Także uważajcie.
Tak.
Tymczasem w domu Szymi, który się nieco zmienił. I coś mnie obudziło. Coś mnie obudziło, nie wiem co. Dobra, idę spać. 5 godzin później. Co? A ja jakoś nie mogłem przez całą noc coś jakieś spać.
No, nieważne, ja idę do roboty.
My idziemy do roboty.
No jest, jak wiedziałem, 6 rano.
6 rano. Tak jest ciemno.
Idziesz.
No pamiętasz, że nie mogliśmy kontrolować sobą Tesi?
Chyba zaspany jestem. No dobra, nieważne, idę do pracy.
No.
Znaczy tutaj jest mój wóz, Jezu, zapomniałem. Idziesz, czy idziesz, czy nie idziesz?
O, skuter!
Jedziesz?
Ale my teraz mamy ich gdzieś indziej pracę.
Ja i tak tutaj pracuję. Ale poparkowali.
I niby, że ty się uderzyłeś w drzewo. Co się dzieje?
Nie wiem. Jestem niewyspany, czy co? Okej, jadę. Zabrakło kilkanaście centymetrów. O Jezu.
Czekaj, teraz niby sobie kręcę niby na swoim telefonie kręcę bloga.
Dobra.
Okej, jedziemy teraz do pracy o 6 rano. Jesteśmy... Ja jestem mega niewyspany.
Ja też. Nie da się w ogóle spać. Nie da się w naszej okolicy spać, bo psy szczekają jak szaleni.
No, nie są, to był tylko trochę. I niby, że i takie niby, że mnie przyjechałeś.
Ja jeszcze tak kłamią, jeszcze tak...
No bo niby, że tylko najpierw tutaj wjadę, tutaj będę. I tutaj wyskoczyłem niby i mnie rozjechałeś.
Okej, okej, gdzie jest pan? Co tylko to robi?
Ojej. Nie. Ty mnie niby, że ty niby, że mnie... Niby, że mnie rozjechałeś. No dobrze, nie... No dobra, nie. Ja to sobie spełnię sobie.
No nie już więcej, jest ich dużo. Czego nie mogę podnosić? Dobra.
Poradzimy. <laughs> Ja to złapałem. Ech, to już jest jakieś...
Kto klaszcze?
To jakieś już kolejny kilkunastowy dzień w pracy. Bo tak już tak bardzo długo, bo były wakacje, więc długo nie pracowaliśmy.
Czemu wypadł
Nie wiem. Pewnie nie wiem. Ja go chciałem złapać.
Ale byłem pierwszy.
O nie, kolejny spadł.
Nie, dobra. No dobra, na razie tyle, wyjedziemy do pracy.
Ja już go włożę.
I takie nie widziałaś.
Okej,
I tak jest, co tutaj nie
Dawid? Nic ci się nie stało. Bo tutaj jest taka podpórka materacowa, więc ci się nic nie stało. Wstawaj.
No nie mogę wstanąć!
Nie udawaj. Skocz! Skocz jak na skokach.
Nie mogłem wstać.
Dobra, jedziemy.
Brr, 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 brr.
Dobra, cofanie. Hyc, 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 hyc. Ale zaparkował łajza tam.
Musisz rozjechać drzewo.
Och, dobra, przytula się do tego auta.
<laughs> Przytulasz.
Okej, jadę teraz prosto do pracy.
Okej, nagrywam vloga. No.
No teraz wracamy.
Wracamy z pracy. Wracamy, jedziemy do pizzerii, bo mamy już składniki. O, już jest dzień.
No.
Właściwie to był dzień. Co mnie tak zasłania? Kierowcowi. Chociaż tak od ostatnich wakacji to tak nie wiem, co się ze mną dzieje, że się staję takim złym. Jakby więcej kulis, więcej doniesień jest o mnie, że niby rozwaliłem galerię, a ja nie niszczyłem galerii żadnej.
Właśnie. Przecież byłeś przez całą noc u mnie.
No ale <laughs> może przez te urządzenie.
Poczekaj, poczekaj, bo tam jakiś pracownik, który nie pracuje w tej robocie, próbuje rozładować nas ładunek. A ja takim nie ufam. Więc niech sobie pójdzie.
Tak, pójdzie niech.
No, poszedł sobie. Ale ja teraz nie mogę cofnąć. Czego nie mogę się cofnąć? Nigdzie nie wjechałem tak.
I niby, że tak...
No, dobra.
I niby, że się trochę źle czułem.
Odjadę.
Ach, źle się czuję. Ja bym już chciał do domu.
To pójdź do domu, ja powiem szefowi. Dobra.
I tak niby z radia też było słychać takie, że w ostatniej chwili udowodniono, że koronawirus istnieje, że kontrola wirus istnieje.
Co oni tam poplocą?
Właśnie.
Dobra, mają tam materiały do robienia pizzy.
Pizzy, pizze, pizze, pizze.
Dobra.
I niby takie, że usnąłem w samochodzie.
Okay. Dawid, ty śpisz? Podwiozę do jego domu.
Jak dojechaliśmy do domu, to ty mnie obudziłeś.
Okej. Dobra. Dawid, gdzie ty?
Co? Co się stało ze mną?
Gdzie?
No dobra, że... Okej. <laughs> Musiałam to zrobić.
Cześć, Dawid, wstawaj, co ci jest?
No usnąłem, bo ja się źle czułem.
Spałeś.
Ja w ogóle...
No to idź do domu i śpi, podprowadziłem cię. I tak szef nigdy nie patrzy, czy my jesteśmy, czy nie, więc...
Psi, psi, psi.
Dobra. Brrr, brrr.